Witajcie! W tym filmie rozwiążemy zadanie pochodzące ze zbioru zadań Oficyna Edukacyjna Krzysztof Pazdro, klasa czwarta, poziom rozszerzony. Zadanie to pochodzi z rozdziału czwartego Rachunek prawdopodobieństwa i dotyczy tematu niezależności zdarzeń. Zaczynajmy. Zadanie czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Strzelec oddaje n niezależnych strzałów do celu, przy czym prawdopodobieństwo nietrafienia w cel w katym strzale jest równe jeden przez k plus jeden do kwadratu, gdzie k przyjmuje wartości od jeden do n. Wykaż, że prawdopodobieństwo trafienia we wszystkich n strzałach jest równe n plus dwa przez dwa n plus jeden. Ok, dobrze, mamy zadanko na dowodzenie. Powtarzamy tutaj pewien eksperyment, bo strzelec oddaje n strzałów do celu, tak? Czyli n razy podejmuje próbę trafienia i wiemy, jakie jest prawdopodobieństwo nietrafienia w katym, katym strzale. Tak? Widać, że to prawdopodobieństwo nietrafienia nie jest stałe w każdych n strzałach, tylko zmienia się w zależności od tego, im dalej postępuje to strzelanie do celu. Dobrze. Pojawia się tutaj sformułowanie, że strzelec oddaje n niezależnych strzałów. Tak? Więc musimy sobie przypomnieć, co to znaczy, że zdarzenia losowe są niezależne. Teoria mówi tyle, że jeżeli mamy jakieś dwa zdarzenia losowe zawarte w przestrzeni zdarzeń elementarnych, to one są niezależne, jeżeli prawdopodobieństwo łącznego ich zajścia jest równe iloczynowi prawdopodobieństw każdego z nich z osobna. Taka jest definicja niezależności dwóch zdarzeń losowych. Oczywiście tę definicję można sobie rozszerzyć na większą liczbę zdarzeń losowych, więc powiemy, że n zdarzeń losowych oznaczonych jako A jeden, A dwa i A N są niezależne, napiszę skrótem, jeśli prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo łącznego ich zajścia jest równe iloczynowi prawdopodobieństw każdego z nich z osobna. Tak, tyle mówi teoria odnośnie pojęcia niezależności zdarzeń losowych. Co my tutaj możemy wycisnąć? Wiemy, że prawdopodobieństwo nietrafienia w cel w katym strzale wynosi dokładnie tyle. Więc najpierw przez zdarzenie losowe N K oznaczymy nietrafienie w tym strzale. Tak? Czyli N jeden będzie oznaczało, że ten strzelec nie trafił w pierwszym strzale, N dwa, że nie trafił w drugim strzale i tak dalej, aż do n. Duże n z małym n on będzie oznaczało, że nie trafił w n tym strzale. Dobrze, ponieważ bezpośrednio w tezie jest zawarta informacja, że on ma trafić we wszystkich strzałach, więc określimy jeszcze jedno zdarzenie losowe, T K, czyli że ten strzelec trafił w K tym strzale. Dobra. Znamy prawdopodobieństwo nietrafienia w K tym strzale. Prawdopodobieństwo nietrafienia w K tym strzale wynosi jeden przez k plus jeden do kwadratu. I oczywiście k zmienia się w zakresie od jeden do n, czyli oznacza numer strzału, innymi słowy. Dobrze. Tyle możemy wycisnąć. Ponieważ w tezie jest mowa o tym, że on trafia we wszystkich n strzałach, czyli taki wyborowy strzelec, no to musimy też pomyśleć, jakie, w jaki sposób wyrazić prawdopodobieństwo trafienia w każdym strzale. No ale możemy tutaj zauważyć, że jeżeli on strzela raz gdzieś sobie do tego celu, no to albo trafi, albo nie trafi. Czyli możemy powiedzieć, że zdarzeniem przeciwnym do N K jest właśnie to zdarzenie, że trafia w każdym strzale, T K. I zdarzenia nietrafienia i trafienia są do siebie przeciwne. A skoro tak, to prawdopodobieństwo trafienia w katym strzale będzie różnicą od jedynki odejmiemy prawdopodobieństwo nietrafienia w katym strzale. Bo suma zdarzeń prawdopodobieństw, suma zdarzeń przeciwnych, prawdopodobieństwo zdarzeń przeciwnych jest zawsze równa jeden. No i idąc tutaj dalej za ciosem, prawdopodobieństwo trafienia w katym strzale będzie się obliczało z takiego wzoru. Chcielibyśmy to prawdopodobieństwo wyrazić w taki zwarty sposób. Weźmiemy wszystko na jedną kreskę ułamkową. Wykonam działania na liczniku ułamka, bo już widzę, że coś tutaj się uprości. No mianownik mógłbym sobie rozwinąć ze wzoru skróconego mnożenia, ale na razie zostawię. Być może to będzie pozostawienie mianownika w spokoju okaże się przydatne. No i tutaj wykorzystamy wzór skróconego mnożenia. I jeszcze odejmiemy tę jedynkę, która występowała. Te wyrażenia się skracają, czyli prawdopodobieństwa, prawdopodobieństwo trafienia w katym strzale będzie dokładnie opisane taką liczbą. No też zasygnalizujemy, że to prawdopodobieństwo trafienia zmienia się w zakresie od jedynki do n włącznie.
Dobrze. Czyli z informacji, jakie było prawdopodobieństwo nietrafienia w każdym strzale, uzyskaliśmy informację, jakie jest prawdopodobieństwo trafienia w każdym strzale. Dobra. Autor mówi, że mamy wykazać, że prawdopodobieństwo trafienia we wszystkich n strzałach opisuje się takim wyrażeniem, czyli w taki sposób zależy od liczby strzałów. Dobrze, co by to właściwie oznaczało? Że autor od nas chce, żebyśmy policzyli prawdopodobieństwo trafienia w pierwszym strzale i jednocześnie trafienia w drugim i prawdopodobieństwo trafienia w trzecim i tak dalej. No troszeczkę sobie tutaj rozpiszemy. Tutaj do n tego strzału włącznie. Ja sobie jeszcze te strzały poprzedzające ten n wypiszę troszeczkę. Ok. Dobrze. Wiemy, że te strzały były niezależne od siebie, tak? Takie bezpośrednio, więc wyniki tych strzał, wyniki uzyskane w tych strzałach też są niezależne od siebie, czyli prawdopodobieństwo trafienia w n strzałach będzie na mocy niezależności tych zdarzeń, możemy wpisamy sobie N Z L, N Z L, będzie iloczynem prawdopodobieństw trafienia w każdym poszczególnym strzale. Pierwszym, drugim, trzecim i tak dalej. Potem n minus drugim, czyli trzecim od końca, potem n minus pierwszym, czyli drugim od końca, no i w ostatnim n-tym. Tak, na mocy niezależności tych strzałów. Ok. Każde z tych prawdopodobieństw zależy od tutaj od indeksu, od numeru strzału. Myśmy opisali sobie to takim wyrażeniem. Tutaj sobie to przypomnę, że prawdopodobieństwo trafienia w katym strzale to było takie wyrażenie k kwadrat plus dwa k przez k plus jeden do kwadratu. Ok, troszeczkę jeszcze przekształcę, ponieważ widzę tutaj jakieś iloczyny tych prawdopodobieństw trafień w poszczególnych strzałach, więc chciałbym szukać okazji do skrócenia, tak? No bo jak zaczniemy tutaj stosować te ułamki, tak tutaj zapisywać do tego iloczynu, no to raczej chcemy uzyskać tezę taką bardzo prostą, będącą jednym ułamkiem, czyli tam coś się musiało skracać. Więc jeszcze sobie troszeczkę przekształcę licznik i zapiszę, że prawdopodobieństwo trafienia w każdym strzale opisuje się takim wyrażeniem, gdzie k zmienia się w zależności, w zakresie od jeden do n włącznie, no bo wykonujemy w końcu tych n strzałów. Dobra. I do każdego tutaj czynnika tego iloczynu zastosujemy właśnie ten wzór. Taki iloczynowy, nawiasowy. Dobra, przechodzimy sobie piętro niżej.
Najpierw mnie interesuje prawdopodobieństwo trafienia w pierwszym strzale, czyli przyjmuję, że k jest równe jeden w tym wyrażeniu. No i uzyskamy ułamek w postaci jeden razy jeden plus dwa to trzy. A tutaj pojawi się takie wyrażenie jeden plus jeden do kwadratu. Teoretycznie mógłbym to policzyć, a sobie zostawię może dwa do kwadratu. Razy. Teraz prawdopodobieństwo trafienia w drugim strzale, czyli k przyjmuje wartość dwa. Wstawimy w miejsce k dwójkę w tym miejscu i otrzymamy dwa razy cztery przez trzy do kwadratu. Raz. Prawdopodobieństwo trafienia w trzecim strzale. trzy razy pięć przez cztery kwadrat. Prawdopodobieństwo trafienia w czwartym strzale. cztery razy sześć przez pięć kwadrat. I tę czynność powtarzamy. Prawdopodobieństwo trafienia w n minus drugim strzale, czyli takim trzecim od końca. Zgodnie z tym schematem k teraz przyjmie wartość n minus dwa. W miejsce k wstawiam n minus dwa. Tutaj będzie n minus dwa plus dwa, czyli zostaje taki czynnik n. Tu z kolei mamy n minus dwa plus jeden, czyli n minus jeden do kwadratu. Tak opisuje się prawdopodobieństwo trafienia w n minus drugim strzale, czyli tym trzecim od końca. Ok, przechodzimy do prawdopodobieństwa trafienia w n minus pierwszym strzale, czyli przyjmujemy, że k jest równe n minus jeden. Uzyskujemy takie wyrażenie. N minus jeden plus dwa to jest n plus jeden. I dzielimy przez n kwadrat. I prawdopodobieństwo trafienia w ostatnim strzale, zgodnie z tym schematem, to będzie n, n plus dwa przez n plus jeden do kwadratu. Ok. Mamy iloczyn takich ułamków, tak? W postaci tezy wynika, że w liczniku występuje tylko taki składnik n plus dwa. I w zasadzie występuje tylko to. Tak? Czyli teoretycznie po drodze wszystko, co to jest w liczniku, powinno się ładnie nam uprościć. No i będziemy szukali właśnie okazji do uproszczenia, do uproszczenia tych wszystkich liczników, tak? Co możemy tutaj sobie zauważyć? No możemy najpierw poskracać pewne ułamki w kierunku tak na ukos w tym miejscu, tak? Czyli ostatni czynnik z pierwszego ułamka będę kasował z mianownikiem drugiego ułamka. trzy przez trzy to jeden, a trzy do drugiej przez trzy to jest trzy do pierwszej. I analogicznie. cztery przez cztery to jeden, cztery do drugiej przez cztery to cztery do pierwszej. I tak dalej. Tę czynność powtarzamy.
Tak. Szóstka tutaj skróci się z pewną szóstką, która byłaby do kwadratu, gdybyśmy ją napisali. Tak. Potem byłoby co? Tutaj czynnik n minus jeden tuż przed tym by wystąpił, on by się skrócił, a tu zniknęłaby jedna potęga. Potem n z n kwadrat, n plus jeden jako całość, z n plus jeden do kwadratu zostanie potęga pierwsza. Pojawiają się jakieś jedynki w licznikach tych ułamków, a do tego właściwie dążyliśmy, bo bardzo podobnie wyglądała teza. Teza zawierała tylko to. Ok, no to teraz musimy jakby kontynuować to skracanie, bo w licznikach pozostały jeszcze takie czynniki dwa, trzy, cztery i tak dalej. No to poskracamy teraz troszeczkę w innym kierunku. Teraz pójdziemy tutaj na ukos. dwa przez dwa to jeden, dwa do drugiej przez dwa to dwa do pierwszej. I tak dalej. Trójka. Tu z kolei było trzy do pierwszej z pierwszego skracania zielonego, no to po prostu to już wyrażenie skróci się całe, zostanie liczba jeden. Czwórka. Tu zostało cztery do pierwszej z zielonego skracania, no to zostanie po prostu cztery przez cztery, jeden. Ok, i analogicznie, jakby się coś skróciło z tą piątką. Tak. N minus dwa wcześniej skróciłoby się n minus dwa do pierwszej, które by tutaj było zapisane, myśmy pominęli tym wielokropkiem sobie. Tak. N minus jeden skraca się z n minus jeden do pierwszej już jako całe wyrażenie. N skraca się z n do pierwszej też jako całe wyrażenie. Dobrze. No i pozostało nam pozbierać te śmieci, które zostały, żeby zobaczyć, co w wyniku tego skracania mamy. Tak. Wszędzie w licznikach mamy jedynki, w mianownikach, w mianownika pierwszego ułamka jest dwójka, a potem pojawiają się same jedynki. Mamy jeden przez dwa, z tego już zostaje jeden przez jeden, z tego już też zostaje jeden przez jeden, z tego również. Sytuacja się powtarzała wielokrotnie. Z tego ułamka no zostało jeden przez jeden, z tego również jeden przez jeden, a już z ostatniego czynnik, który nie do końca się uprościł, tylko w pewnym stopniu, n plus dwa przez n plus jeden do pierwszej, no to napiszę po prostu n plus jeden. Ok, no i pomnożymy te ułamki, liczniki razy liczniki, mianowniki razy mianowniki, czyli otrzymamy wyrażenie postaci n plus dwa przez dwa pomnożone przez ten mianownik n plus jeden. No i w zasadzie uzyskaliśmy tezę tego zadania. Takie jest prawdopodobieństwo trafienia tych n plus trafienia we wszystkich n strzałach. Zrobione. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, proszę o łapkę w górę, komentarz. Zachęcam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć.